Cześć! Bardzo się cieszę, że chcesz poznać moją historię, żeby sięgnąć po swoje marzenia. Ja nazywam się Jadwiga Gunia. Z zawodu jestem pomocą obsługi hotelowej. Pracuję jako pomoc kuchenna w szkole. Forever Living Products jestem od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ponieważ potrzebowałam zdrowia, gdyż wtedy bardzo chorowałam. Zdiagnozowano u mnie czerniaka złośliwego. Do tego jeszcze choruję na inne choroby, padaczkę, chorobę maniakalną natręctw i potrzebowałam odżywienia i oczyszczenia, ponieważ wcześniej zdro-, niezdrowo się odżywiałam. I zaczęłam stosować nasze produkty przez kilka miesięcy. Zmieniłam swój tryb życia i było lepiej. Poszłam potem do szpitala. Tam też miałam te produkty. Jak byłam w szpitalu, polecałam je i znajomi chętnie chcieli spróbować, by też odmienić swoje życie. Po szpitalu dalej prężnie działałam, bo potrzebowałam pieniędzy, by się nie martwić, jak będę na L cztery. I od kwietnia mogę budować swój zespół Forever, ponieważ mam zestaw startowy. Zaprosiłam tam swoich znajomych i od tej pory dwie osoby co miesiąc same robią zakupy, a ja od Forever otrzymałam już pierwszą premię. Pracowałam w innej firmie działającej w marketingu sieciowym, ale tam nie mogłam zarobić godnych pieniędzy, a tu, Forever, już po pierwszym miesiącu otrzymałam pieniądze na konto, tyle że w poprzedniej firmie nie, tyle nie zarobiłam. Tu się spełniam, robię to, co lubię, mogę pomagać ludziom, kiedy chcę i gdzie chcę. Teraz idę dalej po swoje marzenia, ponieważ chcę kupić sobie konia, a po zapoznaniu się z planem marketingowym wiem, że zarobię w Forever duże pieniądze. Dziękuję Ci, że wysłuchałeś mojej historii. Wierzę, że już jesteś zmotywowany, że Ty również możesz zarabiać w Forever pieniądze. Jeśli ja mogę, to i Ty możesz. Chętnie posłucham, dlaczego Ty chcesz zarabiać w Forever. Pozdrawiam serdecznie, Jadwiga Gunia.